I trochę mnie zdziwiło, że to jest tylko kopuła pancerna dedykowana stricte dla tradytora i patrząca do ognia bocznego w poprzek Doliny Białuchy. I tak w pierwszej chwili mi się wydawało, że będzie tam coś bardziej uniwersalnego, co pozwoli też posługiwać się tej baterii dla armat ciężkich. Ale nie, bateria nie ma własnego organu obserwacji. Ewentualnie może mieć kuferek właśnie gdzieś w wale włożony. Natomiast takiego, takiego, takiego pancerza nie ma. Natomiast myślałem o tym, no bo w Toniach jest kopuła pancerna dla artylerii, dla tej baterii odkrytej. Ona sobie jest potężna. A tam tego już nie ma. A to jest mniej więcej ten sam czas. W momencie, kiedy, kiedy rysują się te plany, to w Toniach właśnie mozolnie się wykuwa dziury w stropie koszar pod, pod klatkę schodową tego tradytora. Modernizacja się zaczęła w tysiąc dziewięćset drugim jakoś w lecie, nie pamiętam.
Kłopot pamięć. Można powiedzieć, że wniosek jest taki, że ogromną ochroną trzeba otaczać te najpóźniejsze obiekty, no chociażby takie jak schron do ognia czołowego przy baterii w Węgrzcach, czy przemyski, praktycznie schron do ognia, znaczy blockhouse do ognia praktycznie bocznego przy szesnaście C, tych późnych obiektów z wbudowanymi pancerzami, tam to były pancerze nieruchome oczywiście. No, jako że to był ten początek następnej epoki, który już nie zdążył się za bardzo rozwinąć, ale to są te, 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 te sygnały, czy, czy, czy Fort Bielany oczywiście, który, który jest tym, tym późnym obiektem.
No tutaj moglibyśmy się obawiać, że gdyby nawet się udało zrealizować te obiekty rdzenia przede wszystkim, no to myślę, że one jednak urbanizacji by uległy, no bo to by
Nie wytrwało.
No, część by przetrwała gdzieś tam na Zakrzówku.
nie, gdzieś może właśnie na Zakrzówku, <laughs> na Zakrzówku by przetrwały, tak, zamaskowane w formie modraszka.
Dzięki.
Tam jeszcze, tam jeszcze kawałki tych, tych austriackich okopików są z czternastego roku, także.
No, to jest kazus na przykład Trebinia, gdzie po prostu bardzo dużo tych elementów pancernych, tych obiektów się zachowało właśnie dlatego, że, że tam jest po prostu dziadostwo i nie było sił i środków ani, ani presji inwestycyjnej, żeby, żeby coś
Na industrializację większą, tak?
Bieda konserwuje.
budować, bo, bo jak tylko środki się pojawiły, to w ciągu kilku tygodni cały zespół koszarowy z lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, który miał taką funkcję no, poniekąd budującą strukturę miasta całego, to został zrównany z ziemią, bo pojawił się deweloper.
I dlatego się pomodlili.
I to też jest ciekawe w relacji tam, właśnie może tak wygodniej nam będzie się posługiwać opowiadać o realiach bałkańskich, bo to daleko i <laughs> nieprawda. Natomiast jest na przykład program tam rozwoju tej miejscowości, tego całego miasta i oni tam stawiają na turystykę. I jest pytanie, kto tam będzie przyjeżdżał, jak tam nie będzie co oglądać. No, góry zostaną, góry zostaną, winnice pewnie też zostaną, natomiast cała, no, jeżeli kompleks obiektów, który stanowił no, mniej więcej jedną trzecią powierzchni miasta, został w szybkim czasie zniwelowany i zabudowany mimo, czy właśnie zgodnie z obowiązującym planem miejscowym, bo tam był taki plan miejscowy sporządzony i on nazywał się bardzo ładnie, bo, bo brał nazwę od tego całego założenia, natomiast zupełnie sankcjonował zupełnie inną rzeczywistość.
Daleko nie szukać, no, można na Hutę pojechać. Pas startowy Avia. Jeszcze pamiętam, jak tam był pas startowy, płyty betonowe jeszcze były. Mniej więcej jak historia wyglądała, bo jestem z tamtych rejonów, to ile lat? Pięć wystarczyło? Cztery? Sześć?
No, dlatego mówię, że
Piękne budynki, łącznie z tym, że kawałek wyżej wybudowano dwa, dwa budynki, pomiędzy, a na odległość wyciągniętej ręki idzie między nimi linia sto dziesięć K W.
Tak,
dlatego mówię, że lepiej mówić, lepiej mówić, lepiej mówić o Bałkanach, bo przecież u nas się tak nie dzieje.
Da się daleko szukać. Jasne.
A opowiedz kiedyś o Trebinie, masz temat na referat.
Jasne.
A to ja już opowiadałem tutaj o Trebinie. Znaczy ja mogę zawsze, bo <laughs> lubię, lubię opowiadać o tym. E...
To teraz o Straczu będziesz musiał opowiedzieć, żeby odwrócić kolejność i rolę, bo już Trebinie widzieliśmy, tak? Stra Stracz przywołasz.
Tak, no to jak y, będzie tutaj możliwość i przestrzeń, to, to o Straczu, o Dwyrszniku i o Hajmaskerze też.
A na deser Wyrsznik.
Czyli o trzech takich fortach, które e, są dość daleko od siebie, ale wiele je łączy.
Zatwierdzony już jesteś.
I na deser, i na deser
W takim razie
Dziękuję bardzo.
Buzagany.
chciałem po pierwsze bardzo podziękować za wspaniale przedstawiony temat. Rzeczywiście yy, dla mnie, zaznaczam, że ja się za bardzo dwudziestym wiekiem nie interesuję, nawet tym pierwszym okresem dwudziestego wieku, ale jednak było to bardzo ciekawe, także bardzo dziękuję. Po drugie, proszę tu w imieniu wszystkich chyba o, reszt- o jeszcze, czyli właśnie skoro jest deklaracja, to chwytamy za słowo, tylko proszę z Jadzią ustalić, kiedy byłoby to możliwe, bo jeszcze nie znam yy, terminów.
No, ja, ale ja już wiem.
Tak?
No właśnie.
Ale Filip nie zdąży.
Ale, ale beze mnie nie zaczniecie.
Po trzecie,
Wiesz, że on się
tak.
Filip zawsze zdąży.
Po trzecie, apeluję do Państwa, może macie też jakieś ciekawe tematy, z którymi warto byłoby tutaj wystąpić, yy, dotyczące, zaznaczam, w ogóle architektury obronnej, czyli nie tylko yy, fortyfikacje austriackie, forty austriackie, ale nawet od, od Grodzisk począwszy można praktycznie ze wszystkim.
Tak wystarcza.
Tutaj, jeżeli Państwo macie jakieś takie tematy, zapraszam bardzo. I ostatnia sprawa bardzo ważna z mojej strony.
Po prostu troszeczkę mi szkoda, bo to są kapitalne materiały, po raz kolejny właśnie świetny referat. Czy jest jakaś możliwość, że to trzeba by chyba przewodniczącego komisji zapytać, publikowania czegoś tutaj?
Znaczy, no, słabo, słabo punktowaną mamy tekę.
Bo po prostu szkoda byłoby.
<laughs> I tam zawsze była taka sekcja
No właśnie.
Architektura militaris.
architektura militaris, natomiast no, z przyczyn różnych nam się nie do końca tam opłaca publikować.
Ale Gowin nie jest wszechmocny. Można zrobić coś for funny.
A ja może właśnie mam taki kaprys i mnie nie interesuje liczba punktów.
No, no to byłoby super.
W każdym razie coś musimy wymyśleć, bo szkoda takich tematów.
Tak jest. Teka urbanistyki i architektury.
Dlatego, panie przewodniczący, staramy się też rejestrować je chociażby w takim zakresie i w jakimś takim zakresie nie dać im ulotnąć, tak?